Dzień dobry, my do nocnej i świątecznej pomocy lekarskiej. Dobrze, rejestrujemy pana. Adres zamieszkania proszę. Warszawa, Kościuszki 13. To dlaczego państwo tutaj przyjechali, skoro są państwo z Warszawy? To ponad 100 kilometrów. Jesteśmy tutaj na urlopie i akurat zachorowaliśmy. Patryk, czemu ty pytasz tych ludzi, dlaczego tu przyjechali? Nie ma rejonizacji. Pacjent się może zgłosić do NPL i SOR w dowolnym miejscu w Polsce. Jak nie ma rejonizacji, jak NPL i SOR są finansowane stawką ryczałtową, zależną od liczby mieszkańców danego rejonu? Dostajemy stałą stawkę, niezależnie od ilości pacjentów, które przyjmiemy, tylko taką, jaka jest ustalona na podstawie liczby mieszkańców tego rejonu. Jak nasz szpital ma nie bankrutować, jak hajs za pacjenta dostanie ktoś inny, a my będziemy ponosić koszty? Taki mamy system, że oddziały dostają hajs za wykonane procedury, niezależnie od tego, skąd jest pacjent, a NPL dostaje ryczałt od ilości mieszkańców. Takie prawo i to nie wina pacjenta. On jest tu na urlopie i ma prawo być zaopatrzony. Dobrze wiesz, że połowa tych typów, co tutaj są niby na urlopie, to ludzie z Warszawy, którzy się nauczyli, że na SOR-ze w Wawie będą czekać z 8 godzin na pierwsze zbadanie przez lekarza, a jak przyjadą do nas, to często w półtorej godziny wszystko ogarniemy i bardziej mi się opłaca przyjechać tutaj i wrócić do Warszawy. Nawet jeśli, to mają do tego prawo. Nie ma rejonizacji. Wiadomo, że ludzie chcą sobie ułatwiać życie. Oni też płacą składki na NFZ. Maciek, nasz szpital jest na skraju bankructwa. W zeszłym roku nie upadliśmy tylko dlatego, że gmina nam dała 2 miliony dofinansowania. I to nie była gmina Warszawa, tylko to była nasza gmina. A pieniądze gminy pochodzą głównie z podatków osób zamieszkałych na terenie gminy, a nie z hajsu, który ten pacjent płaci w ramach składki NFZ. Więc wybacz, ale ci pacjenci, co tutaj mieszkają i którzy się złożyli na to, żeby ten szpital nie upadł, mają większe moralne prawo, żeby tu się leczyć. Moralnie może tak, ale prawnie nie ma rejonizacji i samo pytanie pacjenta, dlaczego tutaj przyjechał, skoro mieszka gdzie indziej, to dla mnie jest łamanie praw pacjenta.
Kto ma rację?